At least you saved the secretary.
Yes, and we found and killed one of Mr. 47's accomplices.
He wasn't alone?
No. They communicated by radio. What bothered us was the autopsy of the second assassin. He was a Class 2 clone.
Class 2?
Fully functioning human clones, accelerated to adulthood. But they tend to die within 18 months of maturity.
Tell me, just how widespread is human cloning?
We can't know for sure, but I'm sure we'll see thousands within a few years.
Why?
Because of your jackalope president! He wants it legalized. Imagine that. The most insidious weapon the world has ever seen, and he wants to legalize it.
But the public...
The public is an ass. Cloning is the ultimate weapon of mass destruction. It's a terrorist's wet dream.
But most Americans still support cloning, and...
Hopefully, this interview will change a few minds. Maybe it'd help if they knew it was 47 that killed Chad Bingham's son.
What?
We even had our best agent on the spot. We were ready.
Good to hear your voice again, 47. We got worried when you didn't get back to us.
It was just a little thing requiring my attention.
We've got an extremely delicate mission for you, if you're interested.
Mm-hmm. Always interested. Just send me the briefing.
Hello, 47.
Dobra.
Your next assignment's in the Rocky Mountains.
I mamy... Zaraz wam wszystko wyjaśnię zresztą, co mamy.
Senator Bingham is being blackmailed by pornography tycoon.
Dobra. Mamy zabić Chada Binghama, Lorena, <clears throat> no tamtego drugiego pana, Lorena de Havenga, czy jak on tam się zwał. I mamy jeszcze trzecią osobę, na którą musimy uważać. Kto to jest, to ja wam pokażę. Aczkolwiek nie będziemy się z tą osobą w jakieś tam specjalne konszachty wdawać. No ale postaramy się przejść tą misję bardzo, bardzo spokojnie przede wszystkim. Ponieważ
Hours and I've been to the grotto.
będzie...
This'll give you the extra oomph you'll need to make the most of your time at the grotto, if you know what I mean.
No właśnie. Bardziej pokojowo. I tutaj właśnie weźmiemy afrodyzjak i dolejemy go do kieliszka tego gościa. To jest właśnie Chad Bingham. On sobie chlapnie potem tego drinka i zachce mu się umc, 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 umcyk, umcyk. I dzięki temu <clears throat> będziemy mogli go dorwać w pewnym miejscu. Dobra. Tymczasem. Widzicie tutaj tą panią? To ona jest tą trzecią osobą, ale jeżeli byśmy tam do niej weszli, ona by się na nas rzuciła z nożem.
I byśmy mieli konkretnie przerąbane. Tymczasem w Ameryce. Okej, bierzemy żywą tarczę. I musimy ogłuszyć tego gościa. Tylko i wyłącznie po to, żeby wziąć z niego uniform.
No.
Dobra, ubór ochroniarza. Okej, jak widzicie, wszystko ładnie. Mamy też ten pistolet już cichy. Dobra, jeżeli tutaj byśmy za nią weszli, to ona by najnormalniej... No właśnie. Najnormalniej w świecie by się na nas rzuciła. Tymczasem, gdzie jest pan Chad Bingham? Byliśmy tędy. Nie, to jest ta bardziej socjalna część. Czyli tu są drzwi na zewnątrz, tak. O, już dostał drinka. Teraz przyszła do niego jego dziunia. I zaraz mu się zachce na umcyk, umcyk. Pójdziemy za nim. No właśnie. Równie dobrze byśmy mogli od spodu przestrzelić po prostu tę szklaną bańkę. I byśmy po prostu posłali jego i te trzy panienki tutaj na dół. Ale my to zrobimy właśnie w taki sposób bardziej cywilizowany. Dobra, niech on tutaj weźmie sobie jakąś lolitkę. Będziemy czekali na niego. Może pójdziemy i pogadamy z tą panienką za chwilę. No w sumie tak czy owak byśmy musieli ją ustrzelić. Więc mniej więcej chyba... Nie no, w sumie ona się nie świeci jako cel. Dobra, czyli ona po prostu jest tak jakby to powiedzieć punktem dodatkowym, który byśmy mogli wykonać, czyli na razie go zignorujemy. A co to jest? Taka propos. Aha, to jest nic. Okej. Chad, dobra, Chad Bingham zaraz będzie tędy szedł. A my musimy się udać jeszcze w jedno miejsce. Jedno miejsce, które musimy pilnie odwiedzić. Czyli kuchnię. Czyli po prostu kuchnię. Staff only, właśnie. To będzie kuchnia, o ile się nie mylę. Tak. Okej, musimy wziąć tą kiełbasę. Po co? Zobaczycie. Dobra, teraz musimy się szybko przedostać z powrotem tam na tyły. No, on już z tą panienką sobie poszedł. Czyli musimy ich dogonić. O, właśnie. Są tutaj. No i ci. Nie przeszkadzaj sobie. Nie przeszkadzaj sobie nami. Mną przede wszystkim.
Dobra. Nie mów mi radę, dobra, wiem. Przepraszam was, przepraszam cię, Michał. Pamiętam z komentarza, no. To jest taki u mnie jakby nawyk. Postaram się go oduczyć. I jak wyjdzie oduczenie się go, to... Dobra, i teraz tak. Dobra. <clears throat> Przepraszam panu bardzo. Tu nie wolno. Tu nie wolno, to nie jest miejsce do tego. Takich rzeczy przeznaczone. Dobra.
He's gonna kill me!
Okej, mamy go. Złapaliśmy. I teraz właśnie jedyne, co musimy zrobić, to właśnie ogłuszyć gościa na dole i wyrzucić go tam przez burtę, wyrzucić przez burtę, a tak naprawdę przerzucić go po prostu przez murek na dół, żeby się zabił. I na tym będzie polegało pierwsze właśnie tutaj wykończenie, pierwszy finisher, zabójstwo na tej mapie. Dlatego zaraz dokonamy tego niecnego czynu. Dobra. Come on, come on, where with you?
He's gonna kill me!
Oj, dobra, dobra. Oj, od razu zabić. No. Ajku, chciałem wpierw wziąć i gościa tutaj po prostu przetargać. Tu, dobra, wyrzuć za burtę. Cyk. Okej, jeden z głowy. Jeden z głowy, zostało 8. <laughs> Dobra, więc tak, teraz musimy zebrać się. Oczywiście podejrzenie nam trochę skoczyło ze względu na to, że dowiedzieli się wszyscy, znaczy inaczej, wszyscy zauważyli po prostu ciało. Wszyscy po prostu zauważyli tam ciało, które spadło z nieba. A my tymczasem wezwijmy windę. Studio. Dobra, tak, użyjmy włazu. Musimy to zrobić teraz w ten sposób. Tutaj musimy upuścić tą kiełbasę. <laughs> Strzykawka. A weźmy zwykłą, szpitalny środek. Okej. Kiełbasa. Strzykawka. Ok. Skoczyliśmy. Teraz tak. La. To jest chyba security room, tak. Musimy wziąć tą kasetę wideo. Jak tylko tamten typek się odwróci. Albo pójdzie tu. Dobra, my bierzemy kasetę wideo i się zawijamy stąd. Do tego pomieszczenia. O, akurat dziadek tu jest. Okej.
Okej, piesku, zjedz tą kiełbaskę. A my się zajmiemy starszym. Jak widać, ten pies będzie chyba za nami biegał i ujadał. Czy nie? Dobra. Właśnie poszedł spać. Więc jest dobrze, okej. Pies się uśpił. A my teraz możemy bez problemu wezwać windę. Parter. Nikt nie zauważył, że brakuje dwóch osób. I to jest dobre. I to jest bardzo dobre. Dodatkowo teraz idziemy tędy, żeby odebrać nasz ubiór Hitmana. I wyjdziemy, jakby nic się nie stało po prostu. Tamtą babkę zostawimy inaczej. No, ona, do niej wchodzi się, ona macie krótką... Jezu, nie chcę tego. Weź mi to. Won. Ubiór mój. Dobra. Wchodzicie do niej, macie krótką interakcję na zasadzie filmiku. Babka wyskakuje wam za plecami, dostajecie strzykawką w kark. No i tyle. I tyle by można o tym powiedzieć. No i w sumie umieracie. Nie ma opcji obronienia się przed tym, nie ma opcji, żeby jakoś temu przeciwdziałać zbytnio. Trzeba po prostu, jeżeli już chcecie ją tam się już jej pozbyć, musicie wejść razem z nią i po prostu, kiedy będzie to możliwe, trzepnąć jej w tył głowy albo zgarotować. Na jakimś sposobem musicie ją po prostu załatwić.
Oh, I so need to get sent.
Okej. A my teraz idziemy do przystani i uciekamy. Myślę, że będzie to bardzo, bardzo ładnie i zgrabnie przeprowadzona misja. Bo chyba nie zrobiłem żadnego błędu nigdzie, nie mamy punktu, że jesteśmy poszukiwani. Myślę, że będzie dobrze. Myślę, że naprawdę będzie dobrze. Uciekaj. Okej. No. Dwa wypadki. Cichy zabójca. Bardzo ładnie. 150 tysięcy za ocenę i całkowity bilans konta 3 miliony 200. Pięknie. Bardzo ładnie. I w tym momencie podziękuję wam za uwagę i do następnego odcinka. Trzymajcie się. Hej!